Dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Jacek Jabłoński, lider Nowej Lewicy w Tarnowie, a będziemy rozmawiać przy pysznej kawie z palarni kawy Agifa. Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No, w szoku był pan, gdy dowiedział się, że w tym roku może być koniec prezydenta Romana Ciepieli w budynku przy ulicy Mickiewicza, o ile ostatni raz, ostatnia deklaracja i będzie dotrzymane słowo.
No, nie będę ukrywał, tak. No, byłem bardzo zdziwiony, byłem zszokowany wręcz, bo nie mogę do końca zrozumieć, co za tą decyzją stoi, tak? Pan prezydent funkcjonował 3 lata bez wotum zaufania, został rok do końca kadencji. I tak powiem szczerze, że taka deklaracja zaskakująca wszystkich no jest oczywiście dziwna i myślę, że to jest sytuacja mocno destabilizująca też miasto i tutaj sytuację naszą. No wiadomo, jak ktoś idzie na głosowanie, no to na ogół w polityce jest tak, że wie, czego się spodziewać, no, wie, jakie będzie głosowanie, takie rzeczy się rozmawia w kuluarach, nie w kuluarach. Także no powiem szczerze, że jest to dla mnie sytuacja taka troszkę po prostu niezrozumiała.
Właśnie to jest narażanie miasta i też budżetu państwa z tą swoją decyzją na konkretne koszty, no bo przyjdzie komisarz wyborczy i będzie musiał zarządzić wybory. Powołamy tak naprawdę prezydenta na niespełna rok, bo później będą właściwe wybory, bo skończy się ta kadencja. Czyli tak, nie dość, że tracimy pieniądze na sztuczne wybory, bo spodziewam się, że na takie dodatkowe, ekstra wybory będzie frekwencja bardzo niska. I nie dość, że Tarnów ma jeszcze ogromne problemy finansowe. Obsługa zadłużenia miasta wzrosła o kilkanaście milionów złotych. No to się w ogóle nie trzyma żadnej kupy.
Znaczy ja zgadzam się tutaj z jednym, co mówił pan prezydent, no, że jest potrzebne zaufanie, z tym, że no to jest jeden aspekt.
3 lata mu nie było potrzebne, a teraz mu jest potrzebne.
No tak, to po pierwsze, po drugie pan prezydent został wybrany jednak w wyborach demokratycznych głosami mieszkanek, mieszkańców Tarnowa i ma mandat do rządzenia. Jeżeli nie, to rzeczywiście jest procedura referendum i tak dalej, także no nic nie stało na przeszkodzie, żeby tę funkcję pełnił i myślę, że Ten mandat, który uzyskał, łączy się też no, z pewną takim aspektem ciągłości zarządzania miastem, która tutaj zostaje zaburzona. No rzeczywiście wybory wcześniej, potem są wybory samorządowe, te, które mają być w tym planowanym, albo może jak się mówi późniejszym terminie, więc no, wprowadza to pewien takie zamieszanie, no, które no, nie jest, myślę, dobre.
Pan jest człowiekiem lewicy. Prawo i Sprawiedliwość nie jest, że tak powiem, partią, z którą jest panu po drodze. Z tą partią nie jest po drodze też Romanowi Ciepieli, który od samego początku, jak nie ogólnie daje psztyczki obozowi rządzącemu, co rusz też go krytykuje, organizuje konferencje prasowe albo w nich uczestniczy, gdzie negatywnie odnosi się do obozu władzy, a później tak już dodam, że płacze, że nie dostaje pieniędzy. No trudno, jak ktoś by mnie obrażał cały czas i wymagać od tego, żeby mi dał pieniądze, no ale to mniejsza. Ale sytuacja doskonale wiemy jaka jest, a teraz decyduje się nie na srebrnej, ale na złotej tacy oddać Tarnów Prawo i Sprawiedliwości, bo Prawo i Sprawiedliwość na wniosek wojewody pan premier wyznaczy nam komisarza, który będzie organizował wybory, być może on będzie też kandydatem w tych wyborach samorządowych. No to jest takie powiedzenie, no, poddaję się, uciekam, do widzenia, bawcie się dalej beze mnie.
Dlatego mówię, no, że nie rozumiem tej decyzji. No, oczywiście no, ja nie jestem radnym, nie uczestniczę w tych rozmowach kuluarowych, więc no, nie wiem dokładnie, co tam się działo, czy wydarzyło. No niemniej jednak, no właśnie, no
Nikt nic nie wie, co się działo. Ja z wszystkimi rozmawiałem radnymi z każdego ze środowiska i
tak, no poza tym oni też się wypowiadali publicznie, także no powiem szczerze, no po prostu tego nie rozumiem i myślę, że no jeszcze raz powiem, no nie jest to korzystne dla miasta po prostu.
to ja teraz docisnę i zapytam wprost. Po takiej deklaracji pan prezydent Roman Ciepiela w pana opinii może zmienić zdanie, czy jednak jak powiedziało się A, to musi powiedzieć B?
No zdecydowanie jeśli powiedział A, to musi powiedzieć B. No jest coś takiego jak wiarygodność w polityce. Ja sobie w tej chwili nie wyobrażam, żeby decyzję mógł zmienić. Zresztą no nie spodziewam się tego, żeby mógł zmienić. No pan prezydent podjął jakąś decyzję, jest prezydentem miasta, jest odpowiedzialny za miasto, jest odpowiedzialny też za mieszkańców, no jest człowiekiem poważnym, także no nie wyobrażam sobie, żeby tę decyzję mógł w tej chwili odwołać, nawet tego nie biorę pod uwagę.
A ja biorę pod uwagę z tego względu, że jak ktoś powiedział w ciągu ostatnich dni, że zaczną się zaraz pielgrzymki stoczniowców, hutników, górników, kobiet w ciąży, kombatantów, więźniów pierwszego transportu i wszystkich grup społecznych. Wiadomo, że przejaskrawiam teraz, ale tylko po to, że będą go błagać, żeby został i on, no nie chcę, ale muszę.
No, ja tutaj się odnoszę bardziej się odnoszę do tego, że skoro pan prezydent to zadeklarował, no to sobie to przemyślał, więc zdaję sobie też sprawę na pewno, że no jakakolwiek w tej chwili wolta w drugą stronę, no odebrałaby mu po prostu całkowicie wiarygodność.
I on na to liczy.
Ja myślę, że no pan prezydent sobie to po prostu przemyślał i myślę, że to jest jego decyzja. No oczywiście jak będzie, tak będzie, ale myślę, że tych spekulacji jest teraz dużo, czy się cofa z tej decyzji, czy nie.
Ale
No, ja powiem szczerze, no nie wyobrażam sobie, żeby w tej chwili, w takiej sytuacji, kiedy zostało to powiedziane publicznie przed Radą Miejską, przed mieszkańcami, no, zmieniać zdanie no, w takiej sytuacji po prostu.
Był pan jedną z twarzy, która firmowała, zabiegała o to, aby w Tarnowie uruchomiono program in vitro, żeby pomagać parom, żeby mogły się cieszyć z potomstwa. Miasto zorganizowało konkurs, przetarg, jak zwał, tak zwał, dla firm, które będą realizować, podmiotów medycznych, które będą realizować tego typu zabiegi. No, pan na pewno trzyma rękę na pulsie. Proszę powiedzieć, kiedy możemy się spodziewać pierwszych zabiegów i pierwszych uśmiechniętych par, które będą wychodzić i mieć zwiększoną szansę na to, żeby posiadać potomstwo.
Tak, ja się bardzo cieszę, że ten program jest wdrażany zgodnie z harmonogramem, to znaczy w tej chwili jest rzeczywiście wyłonionych kilka placówek medycznych, które będą przeprowadzać te procedury. Pod koniec roku mają się one odbyć, pierwsze. Oczywiście no, ze względu na kalendarz ich nie będzie dużo w tym roku, ale później no, co roku będzie to już szło dużo szerszą parą. Jest przewidziane dofinansowanie do 5000 złotych dla jednej próby in vitro, także no, liczę na to, że w przyszłym roku będziemy mogli się wspólnie cieszyć z nowych tarnowianek albo tarnowian.
Ten projekt, można się z nim in vitro zgadzać albo nie, ja go popieram, ale on pokazuje przede wszystkim jedno, co mnie najbardziej cieszy, że w Tarnowie można, jeżeli się chce tak naprawdę, oddolnie przeprowadzić inicjatywę, mimo że ona tak naprawdę znowu nie kosztuje mało budżet miasta, bo to jest dość kosztowny program, ale da się, jeżeli jest odpowiednie zaangażowanie, odpowiednie chęci, odpowiedni dar łączenia, a nie dzielenia wokół danego projektu, no to w sumie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby właśnie takie oddolne inicjatywy dobre w Tarnowie realizować.
Tak, ja uważam, że to jest cenne po pierwsze, że to była taka inicjatywa, którą nam się udało przeprowadzić oddolnie. Po drugie, że mieliśmy bardzo, bardzo szerokie poparcie mieszkańców. To naprawdę się bardzo czuło i na ulicach, kiedy zbieraliśmy podpisy, i w komentarzach, w internecie, ale też bardzo cenne jest to, że udało nam się przekonać do tego większość radnych z różnych ugrupowań. I No i też pana prezydenta tutaj można przecież powiedzieć, który
Jako ojca ojca.
dotrzymał słowa, że ten program będzie wspierał i rzeczywiście tak się stało i w tej chwili on jest realizowany, także tutaj mogę powiedzieć, że to porozumienie było bardzo szerokie. No oczywiście no radni PiSu, no oczywiście, no po prostu radni PiSu byli przeciw, natomiast wszyscy mieli do tego prawo, natomiast wszyscy pozostali byli za i mieliśmy też wsparcie właśnie z Urzędu Miasta, dlatego udało się to przeprowadzić dosyć szybko.
Mieli tego prawo.
I tak jak mówię, no tutaj rzeczywiście czuć było taką też mobilizację wśród mieszkanek, mieszkańców, ludzie naprawdę podchodzili i to opowiadali też swoje historie, naprawdę bardzo wzruszające czasem, ale też po prostu z dobrego serca, chcąc pomóc innym, popierali ten projekt.
Trwa procedura związana z budżetem obywatelskim miasta Tarnowa. Jest tam sporo do wyboru. Który z wniosków na liście do głosowania budził Pana szczególne zwiększone bicie serca?
Tak, jest taki jeden projekt, to jest projekt bodajże numer 9, to są Zielone Przystanki, który realizuje młody człowiek, Kamil Miterak. Bardzo to popieram, zachęcam wszystkich Państwa do oddania głosu na ten projekt. Jest jeszcze projekt, który ma na celu pomoc zwierzętom, które wymagają pomocy po wypadkach i tak dalej. To jest chyba ostatni. Na te dwa projekty zagłosowałem i też Państwa wszystkich zachęcam.
Na koniec, tak jak w piątek rozmawiałem z przewodniczącym Rady Miejskiej Jakubem Kwaśnym, bo ostatnio Cafe Tarnów zaliczyło ostry skręt w lewo, tak i też pana na koniec zapytam o pomnik prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Tarnowie. No, pomnik powstał, byli zwolennicy, byliście i wy, przeciwnicy. Później mieliśmy odpowiedź pana wojewody, która obaliła z kolei argumenty pana prezydenta, że Rada Miejska w Tarnowie nie ma kompetencji do tego, aby decydować o tym, co powstanie na terenie należącym do spółki Skarbu Państwa, jaką jest PKP. Pan myśli, że zbliżamy się do końca tych dysput na temat i przepychanek na temat pomnika, czy jesteśmy być może dopiero na początku?
No obawiam się, że jesteśmy na początku, bo został po prostu wbity taki pal i teraz nie wiadomo, co z tym zrobić. Moje zdanie jest, może nie opiera się tak bardzo, zostawiam kwestie prawne prawnikom czy specjalistom, ale ja patrzę na to jako mieszkaniec miasta i moje zdanie jest takie po prostu, że Przestrzeń publiczna, bez względu na to, czy to jest własność, miasta, czy to jest własność Skarbu Państwa, którą pani radna Świtalska określiła prywatnym, nie wiem dlaczego, czy na jakimkolwiek innym terenie, który jest publicznie i stoi w takim miejscu, gdzie wszyscy mieszkańcy mogą się znaleźć, to powinny być takie miejsca, które mają tendencję łączącą, nie dzielącą. Czyli jeżeli kwestia jest kontrowersyjna, jeśli pomnik budzi kontrowersję, nieważne, czy to jest ktoś z lewicy, czy z prawicy, to wówczas uważam, że ktoś, kto jest inicjatorem, musi po pierwsze bardzo tę sprawę dobrze zbadać, omówić z mieszkańcami, zastanowić się. Musi być taki, powiedzmy, szeroki konsensus do tego, tak jak mamy wokół pomnika Piłsudskiego, nie ma problemu, burmistrza Tertila, nie ma problemu, nikt się temu nie przeciwstawia, bo jest co do tego zgoda. Natomiast jeżeli ktoś tym pomnikiem zaczyna dzielić, no to jest to coś tutaj nie tak. To nie po to są pomniki, one powinny łączyć. No już pomijam sprawę, w jakiej formule, w jaki sposób, prawny czy nieprawny, ale ewidentnie starający się obejść jakąkolwiek dyskusję, jakiekolwiek głosowanie przedstawicieli mieszkańców na ten temat. Ja uważam, że tutaj jest problem największy. No i myślę, że to tak łatwo się nie da w tej chwili ułagodzić. Zresztą mogę się powiedzieć na zdanie autorytetu naszego tarnowskiego pana Adama Bartosza, który w jednym z komentarzy był na moim poście, napisał.
Nie zgadzam się na przytaczanie w moim programie słów pana Adama Bartosza, który był kandydatem Koalicji Obywatelskiej czy Platformy Obywatelskiej do Rady Miasta, jest też politykiem.
On napisał, że tego typu pomniki po prostu historia pokazuje, że długo nie stoją. I to jest on zna tym.
Ale on porównał ten pomnik do jakichś krasnali i tak dalej.
No, ale
On bardzo, bardzo nieprzyjemny sposób i bardzo szkodliwy dla debaty publicznej. Ja mówię o tym jego liście otwartym. Być może on go wkleił też jako komentarz tam do pana, do tego.
nie, on napisał po prostu, że historia uczy, że tego typu praktyki po prostu no, nie pozwalają na to, żeby z tym był spokój. Takie pomniki bardzo często znikają. No, on może był kandydatem, ale no, myślę, że jest to osoba, która zna historię i która ma jej wyczucie i uważam, że no, to zdanie jest po prostu słuszne. No, to jakby potwierdza, że Kwestie dotyczące wartości, kwestie dotyczące takiej wspólnoty powinny być, do tego się powinno podchodzić bardzo, bardzo ostrożnie i brać zdanie wszystkich pod uwagę.
Racja. Ja z kolei stoję na stanowisku, że pomniki powinny być minimum stawiane 25 lat po śmierci, kiedy to jest, że powiem, pewne rzeczy są może zapomniane, a zostają te tylko w pamięci. Jeżeli coś dłużej zostaje niż 20 lat w głowie i wszyscy o tym pamiętają i wiedzą, to znaczy, że może być, że jest jakiś argument do tego, żeby coś nie robić.
Ale to też jakby, no, tak jakby myślę, że w tym punkcie się zgadzamy, dlatego że to właśnie sprowadza się do tego, że no, musi być jakaś powszechna zgoda.
Na gorąco.
Jeżeli ktoś chce sobie w domu postawić cokolwiek, czy w ogródku prywatnym, gdzie przychodzą tylko znajomi i widzą, jego sprawa. Ale jeżeli się stawia przed dworcem, no to przepraszam bardzo, to nie zostało zachowane, uważam, ta równowaga.
Bardzo serdecznie Panu dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był szef, lider Nowej Lewicy w Tarnowie, pan Jacek Jabłoński.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Do zobaczenia.